Tak, oficjalnie zebrałem na dwie krainy. Zajęło mi to, nie wiem, z 15 minut? Nie wiem, jak ja to robię. Ale to jest ładnie. To wygląda na taki Dream World. World, przepraszam. Careful Clouds. Okej. Go. Okej. <laughs> Okej. Ładnie to wygląda. A to? Preparing for lunch? Czyli co, to nie w tym świecie, to nie w tym update'cie, tak? Chcecie mi powiedzieć? Szkoda bardzo. Ale z drugiej strony mogę odetchnąć. Nie musieć grać w to pod rząd. <laughs> Nie wiem, wymęczyło mnie to trochę. Czy zrobię rebirtha teraz? Oczywiście, że tak. I zaraz to zrobimy. Pierw pokupujemy sobie jajka oczywiście. Nie wiem, jakim cudem dalej dostaję kasę. Ale niech będzie. Cyk. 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 To jajko dobrze znam, jest bardzo ładne. Coś się zepsuło, dalej dostaję kasę, co mi się podoba. Careful Clouds i Rainbow Road. Okej. Jedno. Okej. Bardzo ładnie. Teraz to. Też bardzo ładnie. Pastel Goat, bardzo ładne. Lecz chciałbym jeszcze ciebie zdobyć, ale to tutaj. I niech zgadnę. Chwila, chwila. To, tak, to będzie słońce. Okej. To nie to jajko. I też podoba mi się tutaj to wszystko. Szkoda, że nie ma na przykład hipnotyzującego jakiegoś peta. To by było fajne. No ale cóż, no. Zaraz robimy rebirtha. Chcę się na to przygotować, jak widzicie, no i tak to będzie wyglądać. Teraz sobie tylko książki wymienię i jazda. Pootwierajmy jeszcze trochę. Może nam się coś trafi. A, jeszcze chwila.
Teraz. Większe szanse jeszcze. Tak czy siak idzie dobrze. Kobry są fajne i będziemy mieli też dużo tych petów. Uznajmy to najlepszych. Tak powiedzmy. Także no. Nie mogę się doczekać finalnego update'u. Kiedy on nastąpi? Nie wiem. Lecz nie mogę się doczekać i boję się, co będzie za rok. W sensie no, pod koniec roku. Tak powiedzmy. No i co? Lecimy zacząć od nowa. O, 10 Angelusów, to mi się podoba. Teraz zacznijmy od nowa tę całą przygodę, ten cały cyrk. Nie chce mi się, to prawda. Wierzę, że to będzie od 50 krainy. Jeśli nie, zawiodę się na twórcach. I tyle. Także no. Cieszy mnie to, że mi się kasa zbagowała. Śmiesznie by było, gdyby po rebirthie dalej miał tam tą kasę, by mi się zbierała, to by było zarąbiste. Ale nie można mieć wszystkiego, co nie? Także no. Cyk, skrzyneczka. Lecimy tu. Okej, mamy te pastel griffiny i coś lepszego. Pastel goat w wersji rainbow, a ich wersji rainbow nie miałem. Także tak to wygląda. Wszystko już będzie tak jakby po ponad 10 milionów. Mówię tak jakby, bo oczywiście po tyle nie będzie. Angelus niestety idzie sobie już stąd. Chociaż już tu wraca. No i co? Lecimy zrobić tego rebirtha. Pierw zrobię oczywiście okazjonalną miniaturkę na końcu gry. Mapy bardziej. Go. Rainbow Road.
Cyk. Oj. No i dobra. Weźmy tak. Aha, dlatego, że jest magnet. Czyli magnet tak działa, że nawet jak odejdę. To nie wiedziałem. Dobra, już. O, ale fajnie się tu zjeżdża. Chwila, bo skakałem. Uj. No dobra, myślałem, że lepiej. Wróćmy. I tyle. Robimy rebirtha. Zobaczymy, jakie będą z tego korzyści, co odblokujemy, jakie sekretne poziomy odblokujemy. No i ten update bardzo ładny. Chwila. A się fajnie szybko zmienia. Tylko też nigdy na to nie patrzyłem. Skończyliśmy w Wizard Tower, prawda? Tak jest. Czyli dodali naprawdę ogrom tych krain. Nie, tu skończyliśmy. Village Marsh. Jest okej. 200, lecimy. I oczywiście zescreenuję tu to wszystko. Go. Fuck. No niestety, witam na początku. Locket Rooms, to mnie bardzo ciekawi. Co? Czekaj. Co? Ej, trzy siódemki, to jest przeznaczenie. Ale co ja? Co? Okej. Secret room. Okej. Battle o Enchants. Okej. Flags, Potions, Toys. Piniata. New area. Party box starts a random event in your area. Okej. Z tego co pamiętam, jest kilka sekretów w Pet Simulator.
Chwila. Zachowałem walutę? I jakby ją dostałem od nowa. To, ale dlaczego? No to w takim razie to jest OP w miarę. Powiedzmy. Rewards. A i dostałem te. No way. O! To jest bardzo ciekawe. Ale dostałem to. Index Machine. Mogę kupić to. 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 To albo to. Ja bym najprawdopodobniej kupił to. Mam ich 714. Ja wydam sobie na to. Tak, zrobiłem to. I lecimy po wszystkie sekrety tej gry. To jeszcze w tym odcinku, widzowie. A no tak. Przy okazji po drodze. No tak. Słaby loot. Drop. Ale okej. Szkoda, że ta animacja jest taka długa. Ale okej. Jeśli się zachowuje walutę, to jest to bardzo dobre jednak ten rebirth. Bo po prostu tylko sobie lecisz, chociaż i tak większość mi usunęło tej waluty. Miałem tam 100 koła ponad grubo, no ale jest dobrze. Ej, ogólnie... O, fortunka. O, dobrze trafiłem. Ale wydaje mi się, że tak. Czy chcę tu to robić? Bo jakby wiem, że jeszcze jest gdzieś secret w tamtym zamku. Ja tam to też odblokuję, ale pierw wejdę sobie tu. Okej. Crazy Deals? Okej. Co? Co? Czemu? Co? A tam na środku była kupa? Mi się dobrze wydawało? Za każdym razem... Ej, to mi się nie podoba. Ale za każdym razem... Czemu ja dostałem kupę?
Dostałem <laughs> kupę. Ej, ja nie wiem, czy chcę jej używać. Ona jest rare. <laughs> Szczerze, nie pamiętam, by tu to było. I kusi mnie to otworzyć. W sensie, jest ten jeden zamek taki, do którego bardzo chcę wejść. Wiecie gdzie. I chyba tam się wybiorę. A to zostawię. Pozostawię. Bo jednak na tamten zamek czekałem wciul długo. A na to nawet nie wiedziałem, że to istnieje. Ech, chwila. O! To mi się bardzo podoba. To mi się bardzo podoba. Nie wiedziałem, że to istnieje. Ale to mi się bardzo podoba. Ej, no what the fuck? Happy Pets! What? W ogóle chyba jeszcze jeden secret będzie tam w tym lodowym zamku, tak mi się wydaje. Okej. Tu o, zaraz. Ciekawe, czy sekrety też są na minigrach. Dobrze by mogło być obalone i tu ta brama i by można było tam wejść. Fajne są też te poukrywane pety na mapach, to chciałem powiedzieć. Ej, dużo dostałem gemów, a miałem na to zwrócić uwagę, a zapomniałem. Ale jeszcze zaraz sobie troszkę ich zgarniemy. A ja sobie może tego w końcu użyję. Albo i nie. Nigdy z tego nie korzystałem i nie czuję potrzeby takowej. Gift. Czemu by nie? Darmowe 75 gemów. Czy tam diamentów. Potiony. Kasa, kasa, kasa. Diaksy. Sadzę teraz tylko diaksy. Ponieważ tego potrzebuję najbardziej. Te gemy. Czy wy dobrze widzicie? Pet Simulatorka dobrze widzicie. Dobra. Proporcjonalnie trochę inaczej, ale dobra. Mogliby też dać za Rebirtha jakąś deskę. Sobie teraz tego kota wezmę znowu, bo uwielbiam go. No. I tyle, a my odblokujmy kolejny sekret. Okej. Okej.
Okej. Czyli to jednak nie jest sekret. Czy jednak są dwa sekrety? Chyba że jeszcze o czymś nie wiem. Jeśli nie wiem, no to trudno. To był mój błąd. A jednak mądry wybór. Choć gdyby był huge, nie obraziłbym się. Ale to było ciekawe. To było ciekawe. To mi się podobało. To było warte. Więc to chyba tyle, no co no. Czekamy raczej na kolejny update. Liczyłem, że tu będzie to ten secret, ale jednak się przeliczyłem, jak widać. Promil, ty idioto. Tutaj był klucz. Kuźwa, dwie krainy dalej mogłeś iść. No dobra, zepsułem. Ale przynajmniej wiemy, co jest w tych dwóch podstawowych pomieszczeniach, secret roomach, tak? Więc jest git. Jest na plus i tak. No. Pod koniec jeszcze sobie na Trading Plaza wejdziemy. Mi się wydaje. No. Doszedłem do drugiego rebirtha i ściągnęło mi tamtą kasę, co miałem. No, czyli powiedzmy zaczynamy odtąd. Okej. Enchanty dobrze idą. W miarę. Okej. No. Ładnie wygląda. Ten taki ten. Okej. Okej, hoverboard. Szkoda. Są nowe. Stoisk. Nie ma. Jest komet. Ale jakby ma... Czemu? Nowe jakby mają ten sam wygląd. Co jest? Więc to tyle. Eluwina.